Cześć, cześć, witamy się z wami z auta. No dziwne, bo przecież jesteśmy, wiecie na czym. Ale ja zostałam zwolniona, bo ja jestem jako negatywna i musieliśmy po prostu zrobić Enisowi P C R test. Więc e, przyjechałam z nim do naszej przychodni, zadzwoniłam, czy w ogóle mogę tu i w ogóle, bo ma, miał pozytywny test, ten szybki test. Więc mogłam, idziemy się przetestować i dam wam znać, co dalej, jak to wygląda. Także fajnie jest się przejechać, ej, naprawdę. Nie, Enis? Enis się stresuje.
Czekamy, ale powiem wam tak, jest tyle chorych dzieci, tyle testów tutaj robią. Jestem przerażona. Ogólnie u nas w miasteczku i tutaj w mieście jest bardzo dużo chorych, bardzo. A w centrum koło basenu mamy też tak, taką siedzibę, gdzie robią <laughs> testy. Tam kolejka parometrowa. Tam ludzie stoją po dwie godziny. Masakra, masakra. A ja jak zwykle nieogarnięta, ale jest okej. <laughs> Nie przejmujemy się. Ważne, że wyszliśmy z domu.
Pokaż, gdzie ten patyk aż sięgał. Enin, gdzie patyk sięgał? Straszne, nie? Jeju, całego patyka, fuj do buzi, biedny. Biedny Enisio. Tu mamy, no to idź tamtędyk. No idź. I tu koło auta, tylko na, na chodnik, na chodnik od razu.
Tutaj jest ta pani. A tak wyglądają nasze spacery, czyli od sypialni, z tego punktu do tamtego, <laughs> wokół stołu i z powrotem. <laughs> Tak, Enisuś? Biedne dziecko. Dzisiaj bardzo wieje, ogólnie od dwóch dni bardzo wieje, dlatego nie wychodzimy na balkon z Nisą, no bo żeby jej nie przewiało. No i spacerujemy, albo ja spaceruję w tą i z powrotem, albo Hakan. Dla Hakana to i dobrze, że się trochę porusza, bo trochę mu się coś przytyło, więc taki to oto sport będzie mieć.
Tak spacerując sobie z Nisą, muszę Wam powiedzieć, że pod ostatnim filmikiem to nie ja usuwałam komentarze, to nie ja blokuję y, komentarze, tylko robi to YouTube. Także <laughs> nie wiem, co ja tam takiego powiedziałam, bo wszechobecnie się wszędzie o tym mówi, no ale mają tam jakieś swoje prawa i po prostu blokują. Nawet przed chwilą chciałam zobaczyć jeden z komentarzy, bo przyszedł i e, weszłam w niego i automatycznie było mi pokazane, że ten komentarz został usunięty i weszłam jeszcze w inne miejsce, żeby sprawdzić, kto go napisał i tam też właśnie zobaczyłam tylko imię, nazwisko tej pani E, e, I nic takiego nie było napisane, żeby, żeby to usunąć, a jednak usunęli, więc no ja jestem w szoku.
No i na taki naprawdę.
Ej, komentarz już nie mogę odpowiedzieć, bo ja go ogólnie pod filmikiem już nie mam, jak go YouTube usunie, ale gdzieś tam w historii jeszcze na niego wejdę, żeby zobaczyć, e, kto tam napisał. Nie mogę wejść w cały, tylko po prostu tam pierwsze trzy słowa i imię właśnie tej osoby. No i niestety już nie mogę na niego odpowiedzieć, no bo jak chcę wejść, to pokazuje mi, że został usunięty, no. A kto tu przyszedł? No cześć, cześć, witam się z wami z auta i pewnie się zapytacie mnie, co ja w tym aucie robię i gdzie ja jadę, to już wam opowiem. E, ja wam mówiłam też w filmiku, jak to wszystko się zaczęło, że ja mam tylko posiedzenie w domu do wtorku, że tak się wyrażę, bo pod ostatnim filmikiem miałam wszystko poblokowane praktycznie. Nie wiem za co, co, jak przecież to jest już w tym świecie normalne, że, so, że jest tak, a nie inaczej, no ale dobra, poblokowali. E, jeszcze dostaliśmy maila i Hakan go dobrze sprawdził, czy na pewno jestem do wtorku na, na tym, na posiedzeniu, więc jestem. Powinnam ogólnie zrobić sobie test jakiś tam szybki, ale ja powiedziałam, że ja tego patyka do nosa nie będę wsadzać, bo u-, możecie mi wierzyć lub nie, ale go wsadzają bardzo, bardzo tutaj i tak po prostu, tak jak Wam wspomniałam, troszeczkę jak u rzeźnika to wygląda. Więc ja sobie zrobiłam szybki test w domu i, i tyle. Jak chcą mnie sprawdzić lepiej, to proszę mnie wysłać na P C R test, to wtedy pokażę im P C R test, ale ja sobie tego czegoś do nosa wsadzać po prostu nie będę. Jestem, idę właśnie do naszego domowego lekarza, bo muszę wziąć zwolnienie jeszcze Hakanowi z pracy, bo one też dostały, że Hakan jest pozytywny e, automatycznie, no i zadzwoniły, żeby mu przedłużyć zwolnienie, więc idę po te zwolnienie, muszę maskę założyć, ale zimno, muszę maskę założyć. Cześć, Ela wam mówi. Cześć, cześć. Powiem wam, że to nie jest popit, tylko to jest puste opakowanie po tabletkach.
Cześć, popić. Popić.
Ale Eli myśli, że to jest popit. Mówię ciszej, bo Hakan niestety poległ.
Cześć.
Bardzo go boli głowa. Głos ma zagryw-, zachrypnięty i żadne tabletki nie pomagały, więc zasnął na kanapie.
Mama, patrz. Mama, mama, patrz.
Tak mi go szkoda, bo widzę, jak wiecie, go to boli po prostu.
Mama, mama,
Mała zasnęła przed chwilą.
mama.
Popit, no. Ela ze mną robi zupę, a chłopcy odrabiali lekcje i mają teraz chwilę przerwy.
Popić.
Witam się z wami, witam. Z takim rozczochranym włosem, ale będę je zaraz troszeczkę układać.
E, I chciałam powiedzieć, co tam u nas ogólnie słychać, a z łazienki, bo, bo jest prościej. Elka już wam krzyczy cześć, a jest w pokoju daleko, daleko z tyłu. E, co u nas słychać? Jak wiecie, ja z dziewczynami wyszłam z kwarantanny, tak jak mieliśmy przypisane, mogłyśmy wyjść we wtorek. Dzisiaj jest środa. E, dzwonili oczywiście, bo Enisa test przyszedł też pozytywny i dzwonili dzisiaj właśnie od kiedy ma symptomy i tak dalej, i tak dalej, od kiedy miał tą gorączkę, kiedy zrobiliśmy mu pierwszy test i on może wyjść tak samo jak Yasin z Hakanem, czyli w piątek muszą zrobić szybkie testy i w poniedziałek już będą mogli iść do szkoły, więc naprawdę sprawnie to poszło. Fajne jest to, że policzyli im to wszystko tak wiecie, od tego dnia, gdzie były te symptomy, więc nie musieliśmy, że powiedzmy w środę były symptomy, a oni nam policzyli, odkąd my zrobiliśmy test. Albo tak jak na Enisa podstawie, w piątek były symptomy, w sobotę, niedzielę nie było gdzie zrobić P C R testu, w poniedziałek zrobiliśmy, przyszedł we wtorek i na całe szczęście ten pan od tego wtorku właśnie nie liczył, tylko od tych symptomów do tyłu, także e, oczywiście codziennie dzwonią, codziennie się pytają, jak się czują, jak to, jak tamto. E, sto tysięcy pytań do i sto tysięcy pytań, które się co chwilę powtarzają. No, także siedzimy, siedzimy w domku. Ja też no nie wychodzę, jak nikt nie może wyjść, no to ja też siedzę, nie będę sama biegać, wiecie o co chodzi, <laughs> bo to żadnej przyjemności z tego nie ma. Jedynie co to właśnie po, po bułki do sklepu czy coś, to, e, to wychodzę. No a tak to sobie siedzę w domku, wszyscy siedzimy. Jeśli chodzi o to, jak się czujemy, znaczy no ja się czuję normalnie, <laughs> wiecie co chodzi, ale jeśli chodzi o to, jak się czują chłopacy, to Hakan ma problemy, właśnie boli go głowa, nadal go boli głowa. Wczoraj to już w ogóle było e, <laughs> coś strasznego, bo nie mógł wytrzymać, aż, mu, aż go tak, wiecie, ta jedna strona, aż go oko strasznie bolało. Dzisiaj jest troszeczkę lepiej, ale cały czas jest na tabletkach przeciwbólowych, bo go to jednak e, jak nie mięśnie bolą, to właśnie głowa boli, to gardło. Chłopacy jak ręką odjął, pierwszy dzień, wiecie, gorączka i coś tam, kaszel. Teraz też troszeczkę kaszlą, ale naprawdę sporadycznie. Także przyszło, minęło i koniec. No, tak to u nas wygląda. E, widać, dzisiaj mamy słoneczko, nawet odznacza się tam na szafce właśnie. E, jest słoneczko, zachodzi, przychodzi i zaś zachodzi. <coughs> Ale mamy troszeczkę słońca, także fajnie. E, od razu chce się żyć, od razu się ma tą motywację i energię do działania, bo ostatnimi czasy to tak było naprawdę buro ponuro, jakby ktoś wylał po prostu, po prostu mleko na niebie i bez prześwitów w ogóle słońca i to, to w ogóle jakaś tragedia, co to w ogóle za pogoda, albo niech pada śnieg i niech leży ten śnieg, albo w ogóle niech nie pada, niech świeci słońce, ale może być też mroźnie, mi to nie przeszkadza, oby było słońce.
No ale nie było tego słońca, w końcu wyszło. E, tak. Sprawnie nam e, poszła ta dziesięciodniowa, wiecie co, przesiadówka w domu. <laughs> Także naprawdę jestem w szoku, że tak to szybko zleciało. W poniedziałek już się zaczyna szkoła. Najgorsze to były te lekcje w szkole, znaczy najgorsze to te le- odrabianie lekcji e, w domu. O, e, ja wczoraj też byłam w szkole po, dla nich e, po lekcje, bo dziwo mnie wpuścili. E, Mnie wpuścili, nawet do, ze mną pogadali, bo ogólnie bez dwóch tych to nie można wejść do szkoły. No ale byłam w szoku, no wpuścili, wpuścili, wzięłam lekcję, wzięłam, kto miał wziąć, jak wszyscy na tym e, w domu siedzą i, i nie mogą wyjść, no to musiałam ja e, to zrobić. E, no, chyba na tyle. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania odnośnie czegokolwiek, to, to proszę piszcie, e, zadawajcie. Ja będę się starać szybko złożyć tego vloga, bo roboty mam w domu po uszy. Obydwoje mamy, obydwoje, bo Hakan siedział z nimi dzisiaj parę godzin nad... E, e, po prostu mieli zaległe lekcje, bo wcześniej nie mieli, nikt nie, nie dał im lekcji, mieli zaległe lekcje i Hakan musiał to z nimi nadrobić, znaczy musiał. To jest tak u nas, że my pomagamy im to, e, pomagamy im w lekcjach, ale nie robimy za nich lekcji.
Co ty?
Także my za nich nie robimy lekcji, ale pomagamy im, jak czegoś po prostu nie, nie potrafią, nie rozumieją, te włosy to ja muszę ogarnąć zaraz, <laughs> nie rozumieją czy cokolwiek. No i, e, i każdego dnia mają tam to, co nauczyciel, wiecie, przedstawia i tak dalej, czyli my jesteśmy w roli nauczycieli teraz w domu, jesteśmy nauczycielami. E, w sumie bardziej Hakan, ja to tak bardziej tylko Enisowi pomagam, a Hakan e, dużo właśnie z Jasinem klęczy nad książkami, bo Jasin ma już takie, wiecie, no trzecia klasa, ale trzeba mu to też wytłumaczyć, jak czegoś nie rozumie i po prostu to, tamto, tamto, więc oni troszeczkę więcej siedzą. Enis wiadomo, jakieś tam poznawanie literek, jakieś dodawanie, odejmowanie, więc e, no jakoś dajemy radę, nie ma tragedii, że tak powiem, no.
Nisa, Nisuś, co ci ta siostra robi tam?
Malen.
Malujesz?
Tak.
Pokaż, jak ty się ma... Ale masz buzię brudną. <laughs> Włosy, Elif nie związuje włosy i jak coś je, to co chwilę wyciera te włosy i codziennie trzeba myć głowę, bo takie tłuste stronki stoją później. Gdzie ją malujesz? Ojej! Ojej!
Piękne słońce, nie la?
No, od razu, od razu inaczej, od razu inaczej. O, dajcie znać, jak tam u was pogoda. U nas jest piękne słońce, ale jest tak bardzo wietrznie, jest taki wiatr ok- okropny.
Cześć!
Cześć, co robisz?
Salat.
A co tu w środku jest salat? <laughs> Sałatkę robisz?
To patrz dał.
Uuu. Babcia ci to dała?
No, to i, i siędą.
Kieszonk taki dostałaś, prezent od babci, to chyba od cioci był prezent.
No, to i, i, Dzisiaj to
Nita nie jadła?
Saya iseng everybody to you.
Ja wam chyba nie opowiadałam, ale mieliśmy taki problem właśnie z, z Eli w przedszkole. Bo jak wiecie, Eli w przedszkole jest ogólnie nowe, tam chodził e, Enis, jak je otworzyli e, i później zaczęła chodzić Elif. Z zeszłego roku zaczęłaś chodzić chyba, nie? Bo już się zgubiłam w czasie, <laughs> już nie wiem. Dobrze, zrób mi sałatkę, ale jeszcze sałatę tam dodaj. E, I e, Elif jest powiedzmy tak jakby w żłobku i ze żłobka miała przejść do, jako przedszkolak. No i zaczęły się problemy. Pani powiedziała, że mają dziesięcioro dzieci, a tylko sześć miejsc wolnych. I, i że Eli będzie musiała iść do tego ich drugiego przedszkola, tego co tam właśnie Hazal też chodziła. Yy, I to jest cała... Mm, oni są tak jakby jednością, ale w osobnych budynkach. No i ja na początku no nie chciałam się zgodzić, bo tak, chłopców do szkoły, Elif do innego przedszkola, później Nita zacznie przedszkole do, te, do tego, co teraz Elif chodzi i będę, wiecie, kursować samochodem w jedną i w drugą stronę. I było mi to nie na rękę, no ale <laughs> zostałam zmuszona, ponieważ y, jeśli bym nie przyjęła tego, że idzie do tego przedszkola tutaj, no to po prostu by nie było dla niej już w ogóle żadnego miejsca. I byśmy musieli szukać na własną rękę w ogóle czegoś innego. Dlatego się zgodziłam. Te przedszkole też jest nowe, fajne i właśnie miała mieć, miała dojść do takiej grupy, która już tam jest, ale stworzą nową grupę, bo jest na tyle dzieci, na tak dużo, dużo jest dzieci, będzie ich piętnaścioro czy trzynaścioro w grupie, trzynaścioro będzie ich w nowej grupie, więc, e, więc fajnie, będziemy osiemnastego lutego szły na obchód, żeby zobaczyć, jakie to będzie przedszkole. Mam nadzieję, że Eli się szybko zaakceptuje, bo ona, ona się bardzo wstydzi e, i będzie na pewno płakać. Pierwszy tydzień albo i dwa. <laughs> Także zobaczymy, jak to będzie z akceptacją. Ale mam nadzieję, że, że będzie wszystko ok. Mia- mają sześć, sześć miejsc w przedszkolu, a dziesięcioro dzieci ze żłobka. To sobie wyobraźcie. I dlaczego padło na Elif, że to nie lampa, słoneczko zaszło! Dlaczego padło na Elif? Bo ta, ta szóstka dzieci z, ze żłobka przechodząca do przedszkola ma tam rodzeństwo, dlatego oni nie chcieli rodzeństwa e, rozłączać. No i padło na Elif, na taką jeszcze dziewczynkę z Serbii i jeszcze jakieś, jakieś, jakaś dwójka dzieci. He. No ale nie musi zapalać, jest widno dziecko. Z jednej strony w Polsce fajne jest nauczanie to online przez internet, bo to jednak nauczyciele wykładają te lekcje, a u nas my to musimy sami robić. A powiem wam tak, my nie jesteśmy nauczycielami.
I jest nam naprawdę ciężko e, właśnie wykładać, powiedzmy, że tak, e, powiedzmy, lekcje dzieciom, no ale jak trzeba, zmierzyliśmy się z tym, e, nadrabiamy, <laughs> nadrabiamy, ale jeszcze nam trochę tego zostało, ale mamy jeszcze parę dni, także i weekend, tak wszystko nadrobimy i dzieci pójdą na czysto do szkoły, bo jakbyśmy tego nie zrobili, to zdajemy sobie z tego sprawę, że dzieci miałyby zaległości, byłyby do tyłu co do innych dzieci, więc nawet nie ma takiej opcji, żeby tego nie nadrobić, to po prostu trzeba zrobić.
Gwizdaj! <laughs> Zaraz idziemy się kąpać, co? O, jak poszło! A ta pani co się tak tutaj śmieje ładnie? Nisuś!
To.
Co jest? Foto! A ja robię video. Może być video? <laughs> A ty Nisuś?